Witam serdecznie dzisiaj po południu. Pierwszy tydzień na giełdzie w nowym roku. Jakie wnioski? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, jak sobie radzę z inwestowaniem podczas wzrostów czy też spadków indeksów giełdowych i innych instrumentów, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail tutaj poniżej. Ja każdego dnia po sesji na Wall Street będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami na temat tego, jak zamierzam następnego dnia zmodyfikować mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Pierwszy tydzień na giełdzie w nowym roku. Jakie wnioski? Za chwilę zaczynamy pierwszą sesję w nowym tygodniu na Wall Street i warto rzucić okiem na to, co się będzie działo i to, co się wydarzyło w ostatnich dniach, czyli podczas pierwszego tygodnia notowań na indeksach giełdowych, na, indek- na Forexie, na surowcach, na różnych innych klasach aktywów, ze względu na to, że pozwoli nam to ocenić, czy rynek, w którą stronę rynek zaczyna się pozycjonować na samym początku nowego roku. A jak pamiętamy, początek nowego roku jest to taki ciekawy moment, w którym inwestorzy długoterminowi zaczynają budować portfele pod cały rok, w tym wypadku dwa tysiące dwudziesty drugi rok, i możemy być świadkami kolejnych ciekawych impulsów, które już trwają, bądź też mogą się pojawić, bądź, bądź też już są planowane jako takie moment, jako takie impulsy, które wkrótce za-, zaobserwujemy na tych rynkach, które jeszcze są cały czas stabilne. Na pierwszy ogień warto zwrócić uwagę na to, co się dzieje na kryptowalutach, ze względu na ich najmniejszą płynność i ze względu na to, że impulsy tutaj są najciekawsze na chwilę obecną, najbardziej dynamiczne. Bitcoin spada i to jest w naturalny sposób taki mm, zły prognostyk dla inwestorów na giełdzie papierów wartościowych, na giełdach papierów wartościowych, ponieważ w ostatnim roku, jak widzicie Państwo na tym kolejnym wykresie, korelacja między zachowaniem Bitcoina a zachowaniem S and P jest dodatnia, wyraźna i cały czas rośnie w ostatnich tygodniach. Przekracza już poziom przecinek cztery, więc ta jest, korelacja już jest, przyjmuje wartości silne i być może w najbliższym czasie te powiązanie będzie jeszcze mocniejsze. Jeżeli Bitcoin spada, a on już łamie swoje ważne wsparcia techniczne, zo-, zostały połamane, zostało, e, dokonane wybicie dołem z półrocznej, e, takiej formacji kanału wzrostowego, to jest to zła informacja dla indeksów giełdowych, ponieważ zwiększa szansa na to, że indeksy giełdowe na Wall Street będą spadać, że będziemy świadkami kontynuacji ruchu w dół na indeksach giełdowych, a dodatkowo, e, napędza, samo napędzająca się, e, taka sytuacja, ona sprawia, że oba rynki związane z ryzykiem, powiązane z ryzykiem, zachęcają także do występowania po, po bardzo powiązanych impulsów na innych klasach aktywów, które wcześniej nie były skorelowane tak silnie z indeksami giełdowymi czy też samym Bitcoinem, ale przede wszystkim chodzi tutaj o indeks giełdowy. Co jest teraz istotne i ważne, zwróćcie Państwo uwagę na ten kolejny wykres. Tutaj testujemy w momencie tworzenia tego wpisu, czyli dzisiaj rano o poranku w Stanach Zjednoczonych, osiemnastomiesięczną linię trendu wzrostowego. Ona ma duże znaczenie, ponieważ gdyby została i ta linia pokonana, no to wtedy Bitcoin otwiera sobie przestrzeń do naprawdę mocnych spadków, a dodatkowo byłby to ten czynnik zachęcający do tego, żeby przetestować i z dużą szansą na to, że będzie pokonane dolne ograniczenie tego osiemnastomiesięcznego klina zwyżkującego, który widzicie Państwo na wykresie indeksu S and P, a wtedy gdyby doszło do wybicia dołem z tej formacji, to ona zachęcałaby do tego, żeby korekta na indeksach giełdowych byłaby w zdecydowanie większej i głębszej formie niż to, co obserwowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy korekty na indeksie S and P nie były głębsze niż sześć procent, czyli praktycznie nie występowały. Teraz jest bardzo duża szansa na to, że początek roku przynosi to, że inwestorzy ci długoterminowi zamykają pozycje na indeksach giełdowych, licząc na to, że ten rok nie będzie zbyt dobrym dla akcji z powodu oczywiście podwyżek stóp procentowych, wycofywania się z luźnej polityki monetarnej przez Fed. I to jest właśnie, być może jest ten powód, który prowadzi do tego, że początek nowego roku na indeksie S and P przynosi spadki. Zakończyliśmy tydzień blisko minimów na indeksie S and P, więc szanse na to, że będzie kontynuacja, jest oczywiście duża. Poziom cztery tysiące sześćset dwadzieścia punktów jest podczas dzisiejszej sesji kluczowy, newralgiczny. Gdyby został testowany, będzie miał naprawdę to duże znaczenie. Zobaczcie, drodzy Państwo, także jaki jest teraz wpływ tego, że stopy procentowe mają iść w górę, ponieważ wyceny banków jako całego sektora, banki zachowują się lepiej niż sektor technologiczny i to ta zmiana, jeżeli chodzi o zachowanie się tych dwóch aktywów związanych z ryzykiem, jest bardzo wyraźna. I tutaj spółki technologiczne zaczynają wyraźnie odstawać od reszty rynku i są takim, zaczynają być tak jakby takim obciążeniem dla indeksów giełdowych, a gdyby się okazało, że te wsparcia, które teraz obserwujecie Państwo na wykresie indeksu Nasdaq, zaczynają pękać, no to wtedy otwiera się przestrzeń naprawdę także na spółkach technologicznych do mocnych spadków. Jak widać w ostatnim czasie, w ostatnim roku korekty spadkowe na indeksie technologicznym zatrzymywały się właśnie na tej średniej, a ona teraz jest wzmacniana przez wsparcie ważne, więc gdyby się okazało, że te wsparcie jest pokonywane, no to naprawdę znaczenie tych sygnałów byłoby duże i warto przyglądać się podczas dzisiejszej sesji i na kolejnych, jaka będzie reakcja rynku i zachowanie względem tych ważnych wsparć. I kolejny rynek, na którym występuje ruch od samego początku tego roku, Na kolejne ważne wydarzenia to oczywiście przecena amerykańskich obligacji i, i przecena także innych obligacji, w tym na przykład niemieckich bundów, które zbliżają się na rentowności do poziomu zero. Jeżeli amerykańskie dalej, obligacje dalej będą kontynuowane, będą kontynuować wyprzedaż, wrócimy, przejdziemy poziom jeden osiemdziesiąt, no to sygnały już będą naprawdę bardzo wyraźne i zachęcające do tego, żeby cały czas spekulować przeciwko amerykańskim obligacjom, licząc na to, że rentowności wrócą do poziomu dwóch procent, tak jak, tak jak obstawia Bill Gross, czyli król obligacji już praktycznie od wakacji poprzedniego roku. Więc tutaj rentowności ruszą, ruszają w górę. Ma, ma to oczywiście negatywne przełożenie na zachowanie amerykańskich akcji i oczywiście ma to także przełożenie na wycenę złota, które w naturalny sposób ma tendencję ku temu, żeby spadać na wartości, o czym za chwilę. Także amerykańskie obligacje to jest także kolejny rynek, na którym się coś dzieje od samego początku, tak jako że jest to ogromny rynek, bardzo płynny, więc przecena amerykańskiej obligacji ma także, niesie ze sobą także duże konsekwencje i będzie nosiła także dalsze konsekwencje w kolejnych tygodniach i miesiącach na rynkach papierów wartościowych, na giełdach różnego rodzaju innych aktywów. Teraz zwróćcie Państwo uwagę, że początek nowego roku przynosi także ciekawą tendencję na rynku złotego, gdzie mamy, gdzie obserwujemy umocnienie krajowej waluty. Jest ona powiązana z bardzo dobrym zachowaniem, coraz lepszym zachowaniem indeksu WIG dwadzieścia i to pomimo tego, że stopy procentowe cały czas idą w górę, więc w taki naturalny sposób jest to czynnik, który powinien sprzyjać spadkom indeksów giełdowych w Warszawie na giełdzie papierów wartościowych, ale tak się nie dzieje, więc to jest bardzo interesujące, że ten napływ kapitału widoczny poprzez zachowania polskiego złotego sygnalizuje, że Wall Street, zwłaszcza ponieważ tą, te impulsy występują podczas sesji w Stanach Zjednoczonych, one sprzyjają temu, żeby indeksy giełdowe były kupowane, żeby ten kapitał, który napływa do naszego kraju, był ulokowany na polskich akcjach. Dolar złoty już testuje poziom czterech złotych i jest duża, duża szansa, że te wsparcia, które przebiegają już tuż poniżej trzy dziewięćdziesiąt osiem, dokładnie teraz to miejsce, będą pokonane i rośnie naprawdę prawdopodobieństwo, że ta fala umocnienia krajowej waluty przekształci się w coś więcej, ale o tym będzie jutro rano w porannym komentarzu. I teraz przejdźmy do surowców, ponieważ widzimy spadki cen złota, natomiast cały czas jesteśmy w obrębie konsolidacji, niewiele się tu dzieje. Natomiast gdyby ta rentowność amerykańskich obligacji cały czas rosła, to w naturalny sposób cena złota będzie pod wpływem tendencji spadkowej. Można byłoby wtedy oczekiwać kontynuacji spadków, przebijania najbliższych wsparć, wybicia się w ogóle z konsolidacji, którą obserwujemy na wykresach w ostatnich tygodniach. I oczywiście zachowanie ceny złota byłoby odwrotnie skorelowane z tym, jak zachowują się rentowności amerykańskiej obligacji. Dlaczego? Ponieważ spośród tych dwóch bezpiecznych instrumentów inwestorzy wolą inwestować, otwierać pozycje w amerykańskich obligacjach, które płacą odsetki, a złoto nie płaci odsetek, jeżeli je posiadamy. Stąd też ta różnica, jeżeli ktoś się czegoś obawia bądź też spekuluje na bezpieczeństwo, to woli amerykańskie obligacje, które płacą odsetki, a nie inwestować w złoto, które jest zdecydowanie mniej płynne i nie płaci tych odsetek. Stąd też ujemna korelacja między zachowaniem ceny złota a rentowności amerykańskich obligacji. Warto o tym cały czas pamiętać. Natomiast kiedy spojrzymy na, na surowce poprzez pryzmat indeksu surowcowego, to widać, że tutaj na, na razie niewiele się dzieje ze względu na to, że amerykański dolar także jest cały czas w konsolidacji i tutaj także niewiele się dzieje, czy to na samym eurodolarze, czy też na dolar indeksie, który jest w konsolidacji, więc po prostu czekamy na to, co się wydarzy. A jak widzicie Państwo, w ostatnich miesiącach, kiedy amerykański dolar zaczął się umacniać, to w naturalny sposób byłby to, był to czynnik sprzyjający spadkom cen surowców, więc jeżeli z tej konsolidacji amerykański dolar wybije się dołem, czyli będziemy świadkami kolejnej fali umocnienia amerykańskiego dolaru na, na eurodolarze, to spadki surowców są bardzo prawdopodobne, są zdecydowanie bardziej prawdopodobne niż wzrosty. Natomiast zagrożeniem dla scenariuszy proamerykański dolar jest to, że występuje na strategia, że z, z, zacznie się uaktualniać taką e, strategia odwracania carry trade, czyli zwijania carry trade'u, czyli powrotu do europejskiej waluty jako waluty finansującej inwestycje w amerykańskich dolarze i w amerykańskich akcjach, więc jeżeli spadki indeksów giełdowych miałyby miejsce, byłby to czynnik sprzyjający wzrostom eurodolara, pomimo tego, że w naturalny, że w pierwszej kolejności byłoby to zachowanie nielogiczne, yy, z powodu tego, że tutaj sytuacja fundamentalna, czyli oczekiwania co do podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych rosną, więc w naturalny sposób amerykański dolar powinien się umacniać, a nie się osłabiać. Natomiast strategia carry trade cały czas jest wykorzystywana i ją dobrze widać w sytuacjach wzrostów indeksów giełdowych i zobaczymy, jak ona zaczęłaby funkcjonować, gdyby indeksy giełdowe zaczęły spadać. Bardzo często widać także, że początek roku przyniósł presję na to, żeby pozbywać się franka szwajcarskiego i to jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawe spostrzeżenie, tak jakby rynek tutaj zaczął obstawiać, że szczyt inflacji mamy już w Europie za sobą, że przełom roku to będzie moment formowania się ekstremum na inflacji, a jako że frank szwajcarski był wykorzystywany w poprzednim roku jako taka waluta, która zabezpieczała inwestorów przed inflacją, to w, teraz w sytuacji, kiedy początek roku jest wykorzystywany do tego, żeby się pozbywać tej waluty, no to rośnie szansa na to, że inwestorzy zaczynają obstawiać także równolegle, że szczyt inflacji jest już za nami w Europie, zwłaszcza tej tutaj zachodniej. Zobaczmy także, co się dzieje na funcie brytyjskim.
który cały czas utrzymuje się blisko swoich wielo, wielomiesięcznych minimów. Jesteśmy na poziomach najniższych od dwa tysiące dwudziestego roku i dodatkowo naruszamy dolne ograniczenie tego rocznego kanału wzrostowego. I gdyby się okazało, że utrzymujemy takie naruszenie, no to wtedy występ, wystąpi naturalna presja na to, żeby oczekiwać kontynuacji umocnienia funta brytyjskiego. Natomiast warto cały czas pamiętać o tym big shorcie, który jest budowany przez inwestorów spekulacyjnych. No i zobaczymy, kto tutaj ma rację, czy ci, którzy liczą na umocnienie funta brytyjskiego w nadziei na stopy procentowe, na, na rosnące stopy procentowe w Wielkiej Brytanii, czy też ci, którzy e, patrzą na to, jak zachowują się duzi spekulanci, czyli te hedge fundy, które zbudowały i cały czas tworzą tego wielkiego shorta, licząc na to, że funt brytyjski zacznie się osłabiać. I na samym końcu ciekawostka, czyli jen japoński, który w naturalny sposób, po pierwsze, jeżeli rentowności, rentowności amerykańskich obligacji rosną, no to występuje presja na to, żeby się pozbywać jena japońskiego na całym indeksie. Natomiast gdyby indeksy giełdowe zaczęły spadać, to w naturalny sposób występowałaby także presja na to, żeby jen japoński był kupowany. Więc co się stanie, to zobaczymy. Natomiast myślę, że siła tych dwóch trendów może się neutralizować, tak jak to teraz się dzieje na rynku euro-dolara, kiedy te dwie tendencje, które, które omawiałem, się e, znoszą. Dlatego mamy taką małą aktywność i zmienność na głównej parze świata. Jak będzie, zobaczymy. Także pierwszy tydzień na giełdzie w tym w nowym roku przynosi nam ruch na Bitcoinie, spad, spadki Bitcoina, spadki indeksów giełdowych, e, to, że amerykańskie rentowności rosną na rentowności, czyli mamy spadki cen rentowności amerykańskich obligacji. Mamy także umocnienie złotego i wzrosty tutaj aktywów w naszym regionie. Mamy także próbę wywołania impulsów na franku szwajcarskim czy też na jenie japońskim. Także obserwujmy, co się będzie wkrótce działo, ponieważ prawdopodobnie w najbliższym czasie będziemy świadkami kolejnej podwyższonej zmienności na różnych innych klasach aktywów. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, jak sobie radzę podczas hossy, podczas bessy, podczas krachów i wielkich wzrostów różnych instrumentów, o wysłania specjalnej wiadomości. Adres tutaj poniżej, adres e-maila każdego dnia po sesji na Wall Street. Będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami na temat tego, jak zamierzam następnego dnia zmodyfikować mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam, życzę dzisiaj miłego dnia i udanego wieczoru.